Cześć, witajcie w kolejnym odcinku sześciennej Technomaterii. To ja, karimiri, pozdrawiam was z drzewa, które stoi nad naszym quarry. Które to quarry chodzi jakby chciało i nie mogło. Zastanawiałem się trochę, czy nie dorzucić jeszcze silnika do tego całego cyrku. Albo dwóch. No chyba tylko dwa by się jeszcze zmieściły. No ale doszedłem do wniosku, że nie ma sensu. Jedyną sensowną za to operacją, którą byłem w stanie zrobić, była podmienienie węgla na bloki węgla. Tak, bloki węgla są zdecydowanie bardziej wydajne niż zwykły węgiel, starczają na znacznie dłużej. No i oczywiście współczynnik jest lepszy. Jeśli chodzi o ilość zebranych materiałów, no to tak, jest, jest nieźle nawet, jest nieźle. Ale wam powiem, że tak, i tak będę musiał wydziobać trochę ze ścian tutaj tego wszystkiego. No okej, tak czy inaczej, trochę za dużo skrzyń sobie <laughs> ustawiłem. O, o jaki ząbek idzie. A, płoń. Dobrze ci tak. E, trochę za dużo, tak byłem zbyt optymistycznie nastawiony w przypadku tych skrzyń. Jak widać. Hmm, dobra, coś, coś mi się wydawało. E, bo i to nawet te jeden nie zapełniły w pełni. Może jakbym się rzucił i e, zbierał jeszcze od razu kobel i dir i to wszystko co wokół, to wtedy miałoby to sens. No niestety na razie, o nie, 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 nie. Deszczu, deszczowi podziękujemy, bo i tak quarry nam przycina. Ciekawe, czy dalej będzie działać, jak pójdziemy do naszego domku, który, no nie jestem pewien, chyba może być nawet na granicy załadowanych chunków. No, powiedzmy, że powiedzmy, że powiedzmy, że chwilowo, chwilowo muszę to zaryzykować. Okej. Okay. Właściwie to tak ten odcinek postanowiłem, że zacznę nagrywać absolutnie z przypadku. No dobra, może nie w przypadku. E, mianowicie, słuchajcie, wracałem sobie dzisiaj do domu po pracy e, i słuchałem sobie radiowej trójki. No bardzo fajne radio, oczywiście, jak ktoś, ktoś chce wypróbować czegoś ambitniejszego do słuchania, no to polecam. Tam średnia wieku słuchaczy to jest chyba trzydzieści osiem lat, <laughs> więc gimnaza raczej tej stacji, gimbaza raczej tej stacji słuchała nie będzie. Ale ogólnie, no może nawet dobrze, aczkolwiek podejrzewam, że skoro w, w Trójce poruszyli ten temat, to za chwilę znowu jakieś medialne T V N-y, inne Polsaty też to podłapią i znowu będzie o tym głośno, będą w gazetach zaczną o tym pisać i tak dalej. Mianowicie, dzisiaj w, w audycji popołudniowej, gdzieś po godzinie osiemnastej, w, Nie wiem, w jakimś tam nowym odcinku Cybertrójki. Rzadko słucham, bo zazwyczaj już wtedy nie słucham radia, bo nie jadę samochodem, <laughs> tylko gram w Minecraft albo coś innego. Poruszono temat, w jaki sposób zacząć zarabiać na swoim blogu, blogu, tam stronie internetowej i tak dalej. I zaczęli, zaczęli opowiadać tam jacyś specjaliści z Chipa, że o, można zarabiać kilkadziesiąt tysięcy złotych na reklamach i polscy znani youtuberzy tak potrafią wyciągnąć. E, abstrahując od zarabiania na YouTubie i czy kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, tak, padło tam kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, e, abstrahując od tego, czy coś takiego jest możliwe i czy coś takiego ma miejsce na polskim YouTubie w ogóle, no może Wardęga goli najwięcej, ale to raczej nie jest kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, bo chyba, kurczę, nie wiem, tam już człowiek zrobił, postawił klocek ze szczęścia. E, tak czy inaczej, e, problem polega na tym, że jeżeli powiedzmy sobie tak, ja już, ja już, że tak powiem, jestem mało ambitny i w ogóle, e, ale wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, coś takiego wpada w media. Powiedziała o tym Trójka, T V N to podłapie, zaraz będzie w internecie, na wszystkich serwisach o tym pisało, w ramach tam ciekawostek i zaraz znowu się zleci na YouTube'a sto pięćdziesiąt osiem tysięcy dzieci innych, kurczę, ludzi, którzy będą chcieli golić kasę na YouTubie, na filmikach i w ogóle. I znowu będziemy mieli potworny wysyp różnej ilości krapowatych kanałów, filmów, spama, spamu na forum tym badziewiem i w ogóle dokładnie tak, jak to miało miejsce po poprzedniej takiej akcji gdzieś sprzed półtora roku, może, może roku, jakoś tak. Wiem, bo to było aż widać po prostu, że się wszyscy zlecieli, bo kasa. E, Okej, ale no i zaczynam już przycinać durne kwary. Wracając do tematu odcinka, no ja tak trochę, <laughs> może, może nagrywam głównie dlatego, że nie chce mi się robić audiologów, bo po co, albo może, może powinienem robić audiologi w zamian za nagrywanie, jak mi się nie chce nagrywać obrazu, albo po prostu nagrywać audiologa i wstawiać do tego jakąś randomową animację. Ale wróćmy do tematu. Mam podświetlony mm, ekran z termala, ponieważ doszedłem do wniosku, że jednak te parowe silniki, w cudzysłowie, te, które mam tam na dole, to nie to, to jednak nie jest to. Nasze zasoby do produkcji, znaczy możliwości produkcji etanolu nie są wcale takie dobre, wbrew pozorom są, powiedziałbym, nawet słabe.
Ok, wszystko działa. E, są wbrew pozorom słabe i te parowe silniki i robienie z nich pary i wysyłanie ich do Steam Dynamo to jest, to jest bez sensu. Ponieważ dlaczego? Ponieważ parowe, te, te, te boilery, okej, one są fajne, one to produkują całkiem sporo tej pary i można dużo na nich Minecraft, Minecraft Joule'owej energii pozyskać, ale ja Minecraft Joule'owej energii nie używam. I przynajmniej no, do quarry w tej chwili używam, ale tylko dlatego, że nie mam innego źródła. I, i ogólnie motyw polega na tym, że one są niewydajne i mają zbyt dużą bezwładność. Owszem, wrzucimy jedno wiaderko, to podziała chwilę i ile tej pary wyjdzie, mało wyjdzie, bo to się musi nagrzać, później, później zacznie stygnąć i w ogóle tak, bez sensu. A co jeśli byłbym w stanie zamienić to na coś lepszego, na coś, co produkuje energię non-stop w momencie, kiedy zachodzi taka potrzeba? No trochę będzie problem później z konwersją na Minecraft Joule, okej, przyznam, ale przy odrobinie szczęścia nie będziemy jej potrzebowali, ponieważ Quarry również akceptuje R F-y. Przynajmniej tak się wydaje. Okej, i w tym celu, no ale wiecie co, nawet bym sobie sprawdził. No tak czy inaczej. E, na razie i tak nasze boilery są <laughs> nieużywane, więc je po prostu zezłomujemy. W tej chwili te parodakty, które właściwie są tylko na sztukę, jak widać na załączonym obrazku, są nam już absolutnie w tym miejscu niepotrzebne. Również możemy się pozbyć naszego wywalczonego z wielkim bólem paleniska i tak dalej, ale za to, słuchajcie, wy, zrobimy coś innego. Postawimy sobie, to jest woda, tak? Fluiduct. Postawimy sobie tutaj obwód, właściwie, jeśli można by to tak nazwać, system produkcji R F-ów i to w takiej trochę większej ilości, mianowicie myślę tutaj o silnikach opartych o etanol, a silnikami, które potrafią spalać etanol, jest między innymi w przypadku Thermal Expansion jest to Compression Dynamo, Fluid Fuel and Coolant, czyli to są takie odpowiedniki Combustion Engine z Buildcrafta, prawda? Więc myślę, że za chwilkę możemy zacząć je tworzyć nawet, ale jeszcze w pierwszej chwili tu nie mam interfejsu do A E, prawda? Niestety to jest, to jest pewien problem, więc będziemy musieli wrócić na górę po parę gratów, które nam będą potrzebne. Właściwie od razu zamiast iść po te graty, myślę, że jestem w stanie od razu zacząć tworzyć te Compression Dynamo. Może Redstone Transmission Coil, to jest co to jest? Silver Ingot. Ja mam te wszystkie rzeczy, tak? Silver Silver ingot, tak? Raz, dwa. Znowu się pojawia pytanie o redstone. <laughs> Na szczęście, na szczęście poprzednim razem go trochę nakopałem. Co tam jeszcze jest potrzebne? Jest potrzebne tin ingoty. Może i mam nawet tin geary. Tin. Mam tin ingoty. Nie mam tin gearów. Powinienem mieć kamienne. E, tak, mam kamienne. Będę potrzebował e, czterech sztuk, więc nawet lepiej, ale muszę je najpierw zrobić. Tin, tin, tin. Mm, czy coś jeszcze tam jest potrzebne do tego? Nie, nie, to wszystko. E, myślę, że na początek zrobimy, zrobimy nie wiem ile. Jedno Compression Dynamo. E, nie mam zielonego pojęcia, jakie, jakie e, te silniki tak naprawdę mają e, współczynniki. Wiecie? Powiedzmy, że zrobię dwa, podłączę jeden i zobaczymy, co się stanie. Albo podłączę dwa i zobaczymy, co się stanie. Nie, dobra, powiedzmy na początek zrobimy, zrobimy dwa, ale faktycznie podłączymy tylko jeden, bo nie wydaje mi się, abym miał aż takie wściekłe zapotrzebowanie na Redstone Flux, przynajmniej na początku. Zresztą do tej pory nie wydaje mi się, żebym miał jakiekolwiek zapotrzebowanie, które potrzebowałbym zaspokajać w takich ilościach. Przypomnijmy, Steam Dynamo produkuje jakieś osiem, osiemdziesiąt R F-ów, czyli to jest jakieś osiem Minecraft Joule. Zakładam, że Magmatic Dynamo będzie dwa razy lepsze, czyli to powinno być cztery razy lepsze, czyli trzydzieści dwa Minecraft Joule, no coś takiego, tak. Reactor Dynamo, no to jest w ogóle, co? Co on spala? Fluid and Solid Reactant. Tak, no to teraz chyba nie stać. To im, owszem, paliwo ciekłe, ale im lepszy item wrzucimy do środka, to będzie więcej się palił, coś takiego. Muszę, po, muszę poszukać na wiki. Mamy nasze Compression Dynamo, e, dwie sztuki. E, czy mamy konduity? Konduity. I mamy tylko Hardened Energy, ale to bardzo dobrze, to się przyda. E, to możemy odłożyć, to już nam nie będzie potrzebne również. Potrzebujemy covera, bo dwie sztuki birchwoodowe mogą być, bo musimy oddzielić rurki z paliwem od rurek z, od rurek z wodą, czyli z chłodziwem. To włóżmy tu, to ten, high pressure boiler, ok. Równie, a, zużyliśmy wszystkie, eh, dobra, powiedzmy na początek. Compression Dynamo.
Jakby to... Tak, znowu się rozpędzam. Najpierw, najpierw musimy odgrodzić sobie rurę, żeby się nie zwarło przypadkiem. Następnie doprowadzić rurę, która być może kiedyś w przyszłości będzie e, transportowała paliwo, być może nawet... Mm, to nie był dobry pomysł. Chociaż z drugiej strony, dobra, niech stracę, prawda? Niech będą do góry, e, do góry w ten sposób. Mm, teraz jesteśmy w stanie zrobić tak. Compression Dynamo zero R F, Maximum Power, a osiemdziesiąt R F. No to wcale nie są takie znacznie lepsze niż, niż Steam Dynamo tak naprawdę. Poza tym, że zużywają w, w tej chwili inne paliwo, to są właściwie takie same. I co by z tym zrobić? Przydałoby się więcej tych conduitów, tak naprawdę hardenedów. One, one mają na pewno większą pojemność i podłączenie większej ilości Steam Dynam do nich nie spowoduje, że będziemy mieli jakieś wąskie gardło. Conduit. Conduit. Energy Conduit, to jest ten podstawowy. E, dobra. To co my jesteśmy w stanie z tym zrobić? W momencie, kiedy to odpalimy. Właściwie od razu możemy to odpalić. Te silniki mają to do siebie, że nie będą produkowały energii, jeśli będą pełne, bądź jeśli ta energia nie będzie nigdzie zużywana. Tu dziurę możemy zatkać. Będę musiał coś zrobić z tym sufitem, więc powiedzmy, że niby jestem w stanie od razu je uruchomić i nie muszę się bać, że no żłopią jak smoki, wam powiem. Ale to chyba tylko żłopały przez chwilę w momencie, kiedy się napełniały, nie? Teoretycznie na jednym wiadrze, zobaczmy sobie etanol. Etanol. Na jednym wiadrze etanolu jesteśmy w stanie wyprodukować pięćset, pięćset tysięcy R F-ów. Tak? zero przecinek pięć miliona to jest pięćset tysięcy. Z czego ile silnik ma pojemności? czterysta tysięcy. Hmm. Nie jestem pewien wcale, czy to dobrze, czy źle. No, zobaczymy w każdym razie, jak to wyjdzie. Inna sprawa jest taka, że przydałoby się zrobić coś, może nawet tutaj za ścianą. Jak zobaczmy, jak tu mamy te filary, bo one są co dwa, nie? Przydałoby się zrobić coś, co mógłbym co mógłbym wykorzystywać w przyszłości, tak jak no, w tej chwili ewidentnie powiedzmy, że produkujemy tą energię, nie? No, ale na razie nic z tego nie wynika. Nie, nie jesteśmy w stanie jej wysłać nigdzie, nie mamy jeszcze systemu przesyłowego. Zresztą tutaj mamy jakieś kurcze kazamaty, które niekoniecznie chciałbym, żeby tutaj były, więc je po prostu zamurujemy w odwecie. Mhm. Nie mam systemu przesyłowego. Jedynym miejscem, które mógłbym wykorzystywać do zużywania w tej chwili tę energię, to jest głównie wcześniej wspomniane wcześniej wspomniane quarry. Powiedzmy, że byłbym jeszcze skłonny wykorzystywać tą energię również do obsługi takich, takich rzeczy jak hmm, takich rzeczy jak na przykład filler. Zróbmy tak i tak. O. E, takich rzeczy jak na przykład filler e, albo no nie wiem, jakieś maszyny, które powiedzmy tak w thermalu istnieją i które e, mogłyby się wbrew, u mnie tutaj wbrew pozorom przydać. Może, może się nawet pojawi tutaj za chwilę park thermal expansionowy. E, swoją drogą, znaczy news jest stary jak jasny gwint, e, już ma chyba z miesiąc, jak nie więcej. W, jak on się tam nazywa, ten gościu od Feed the Beasta. Pojawił się jakiś news, Slowpoke. Slowpoke się nazywa, ale to chyba nawet nie, nie on ten news puścił, więc e, powiedzmy, że na razie nie było sprawy. E, pojawił się jakiś news, że w przyszłych wersjach Feed the Beastowych paków e, paczki będą mm, tworzone bardziej pod e, jakiś, no nie wiem, konkretny miks. Już nie będzie tak, że będziemy mieli e, na przykład w jednej paczce Buildcrafta i Industrialcrafta. Przynajmniej, przynajmniej taki jest plan. I to ma tam służyć czemuś, że i tak część modów jest niekompatybilna, inne są kompatybilne, ale nie do końca coś tam czytałem, niewiele z tego zrozumiałem. Ogólnie ja bym się wcale nie zdziwił, bo jakoś tak też mnie to zaczyna wkurzać, że nie ma, nie ma bezpośredniej, same inaczej, same mody, same z siebie nie pozwalają na taką, powiedzmy sobie, bezpośrednią konwersję jednej energii w drugą, prawda? Przynajmniej nie taką sensowną. Powiedzmy, że w przypadku Buildcrafta konwersja z Minecraft Joule na cokolwiek innego jest właściwie chyba niemożliwa. Przynajmniej ja nic nie kojarzę, żeby taki blok w defaulcie był. Z Industrial Crafta można, można konwertować w Minecraft Joule tylko w momencie, kiedy mamy forestry doinstalowane do Buildcrafta i to nam udostępnia elektryczne silniki. Jeżeli mamy Thermal Expansion to bezpośrednia konwersja na Minecraft Joule bądź na E U też raczej nie jest możliwa w żaden sposób. Podobnie nie jest możliwa konwersja z E U na R F-y. Przynajmniej Calclavia i M F F S akceptują wszystkie, wszystkie formy energii od lewej do prawej, więc tutaj raczej problemu nie ma. I wiele modów i pluginów również akceptuje wszystkie formy energii, jakie im dostarczymy, ale to jeszcze nie jest to, to nie jest, to nie jest to, co ja bym chciał po prostu oglądać w tej, w tej, w tej takiej formie, jak to jest obecnie. No, powinni zdecydowanie autorzy się skoncentrować, żeby była jednak mimo wszystko możliwość takiej konwersji, że na przykład o, mam elektrownię, nie wiem, tam industrialcraftową, nie, mam reaktor atomowy i chcę produkować z tego R F-y albo coś w tym stylu. To wiadomo, to, tego niektórych rzeczy się nie da zrobić. E, owszem, Universal Electricity e, było takim niby, powiedzmy sobie, środkiem, próbą e, zrobienia czegoś takiego, no ale wszyscy wiemy, no, e, <laughs> wszystkie te mody techniczne i Buildcraft, no Buildcraft szczególne miejsce w historii Minecrafta, rury i w ogóle to wszystkie kostkowate, e, przesuwanie całych kostek e, w ogóle jest super. Industrial Craft e, to były głównie maszyny, nigdy chyba nie miał systemu przesyłowego do czegokolwiek oprócz energii. No. Przydałaby się... No dobra, tam Greg tak powiedzmy. E, nie chcę mi się już na ten temat gadać, okej. E, powiedzmy tak, mamy R F-y, no nie? Już je produkujemy. E, mamy <clears throat> energię zmagazynowaną do e, produkcji. Będziemy w stanie ją oszczędzać. Mam na myśli tutaj, e, mam na myśli tutaj paliwo, które się produkuje raz na nigdy. Co, przyczekaliśmy się z biomasy? Przecież tu było pełno wszystkiego. Znowu się coś zacięło? Hmm. Mieliśmy pełno biomasy, mieliśmy dużo kaktusów, mieliśmy trzcinę zmagazynowaną. Znowu jest jakiś problem z miejscem. Może się coś dziabnęło, zbagowało? Nie. Eee, co? Nie, no w dobrą stronę idzie, o co chodzi? Tak. I trafia tu. No i dobra, trafia. I dobrze trafia. I o co chodzi? No dobra, nie wiem, o co chodzi. Wydawało mi się, że mam jakieś większe zapasy e, biomasy. Nawet nie czuję, jak mi się rymuje. Wracając do tematu. Mamy już sposób, sposób produkcji R F-ów w miarę oszczędny. Teraz by się przydało wyprodukować w związku z tym coś, co jest, coś, co będziemy używali do No do używali do używania to chyba nie jest zbyt po polsku powiedziane. Będziemy używali do transportu i mm, funkcjonowania tego wszystkiego. Czyli mam tutaj na myśli głównie Energy Celle. Energy Cell. W tej chwili bez problemu jesteśmy w stanie zrobić Leadstone Energy Cell. Jednak od razu bym się rzucił na Hardened Energy Cell. Na Redstone Energy Cell, okej, chciałbym, owszem, ale z dwóch powodów tego nie zrobię, bo to jest koszmarnie drogie, to raz. Dwa, żeby zrobić Energy Cell Frame'a, trzeba z, z, wyprodukować Destabilized Redstone. Największym kłopotem w produkcji tego jest to, że po prostu nie mam redstone'u. <laughs> Niestety. To nie jest fajne. Conductance Coil zrobimy z Electrum Ingota. Electrum Ingota. Od razu, od razu byśmy zrobili dwie, wiecie? E, tak naprawdę. Zobaczmy, Redstone. Raz, dwa, trzy, cztery. To dwa redstone jeszcze będą tu. Dodatkowo potrzebujemy, tam był co? Leadstone Energy Cell. To się... Wyjdź, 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 wyjdź. Produkujemy pewnie z ołowiu, nie? Blok redstone'u, szkło. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Teraz redstone. Problem, no nie? Oraz lead. Ołów. Łącznie osiem sztuk. Dobrze. Mam nadzieję, że wystarczy mi na kostkę. Albo na dwie. Pamiętam, kiedyś ta receptura była tańsza, bo było, tak naprawdę trzeba było tylko użyć do tego złota. I było, i było złoto na środku. Nie, chociaż nie, wiecie co? Czekajcie. Na pewno nie zawsze trzeba było używać redstone'u do tej receptury. Tę ramkę robiło się jakoś inaczej. Było, było złoto, było, było żelazo, elektro, coś tam jeszcze i wypełniało się to redstone. Teraz to jest, no, no powiedziałbym, może i nawet tańsza receptura, tak naprawdę. Zobaczmy, tam było copper, tak? Copper. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Trzy powiedziałem. A na Hardened Energy Cella Invar ingotów. Invar ingotów powinienem jeszcze mieć. Invar ingoty. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Po ostatnim craftowaniu <laughs> blok breakerów, tych, tych takich śmiesznych automatycznych. Tak, mamy jedną Leadstone Energy Cellę.
I drugą od razu. I od razu jesteśmy w stanie również zrobić dwie Hardened Energy Celle. Coś źle przerzuciłem. Tada! I mamy oto dwa, dwie baterie służące do przenoszenia energii R F-owej, tak, czyli thermal expansionowej. A swoją drogą cała ta zadyma z tym, że R F-y są niekompatybilne z niczym. Nie wiem, jak w sprawie Industrial Crafta się to, że tak powiem, miało, ale na przykład w, z powodu tym, że nie, jest, nie są kompatybilne z Buildcraftem, to jest, zdaje się, plotka, plotka niosła, że, że się pokłócili. Ładuje się coś? Tak, tu się ładuje. Ładuje się. Że się autorzy pokłócili, jakaś tam, jakiś był tam konflikt, no nie powiedziałbym interesów, ale różnica zdań na temat nowego systemu zasilania w Buildcrafcie, coś tam się nie spodobało. No i wtedy właśnie Thermal Expansion przestał produkować Minecraft Joule, zaczął produkować swoją, <laughs> swoją własną energię. Więc na razie śmichy, chichy. E, dobra. Mam nadzieję, że nie spalę całego etanolu, a nawet jeśli spalę cały, e, to na pewno będzie to z korzyścią dla mnie. I wiecie co, zrobimy inaczej. E, naładujemy najpierw jedną kostkę, a potem będziemy ładowali drugą. Czy, to, czy ten poziom spada? Hmm. Może. No, masz spadać. No nie wiem, czemu nie chcę spadać. W każdym razie tu, tu się zwiększa. Chcę ją naładować, aby pójść ją zanieść do quarry, aby moje quarry zaczęło chodzić na wyższych obrotach. I myślę, że patrząc na zegarek, to już będzie wszystko w tym odcinku, bo ładowanie tego trochę, trochę jednak zajmie. Tu się, tu się mieści dwa miliony wiader, znaczy dwa miliony wiader, dwa miliony R F-ów, czyli lekko licząc musimy na to spalić raz, dwa, cztery, cztery wiadra etanolu. Tak, dobrze liczę, to jest dwa miliony, tak. A pięćset tysięcy, a dwa miliony to są cztery wiadra etanolu na to pójdzie. No i myślę, że to będzie nawet wbrew pozorom, no ile nie tak samo wydajne, to na pewno oszczędniejsze niż w przypadku boilerów, bo boilery to by się paliły i paliły i paliły i musiałbym je jakoś, nie wiem, regulować, co by było i tak niemożliwe z powodu na bezwładność cieplną. A to jak się napełni, jak skończy produkcję, to się po prostu zamyka, odcina i wszystko jest fajnie. Swoją drogą osiemdziesiąt R F-ów, max output, to zwiększymy.
Nie wiem do ilu. Do, dobra, do trzystu trzydziestu. Ładna, ładna okrągła cyfra. Zobaczmy, czy jestem w stanie zwiększyć. No, no jestem w stanie zwiększyć. Do, do tam niby yy, i tak jest limit yy, taki, że dwa, yy, dwa te silniki, yy, dwa te silniki Compression Dynamo. A, pro, a propos, to jest chyba pierwszy raz, kiedy wykonałem Compression Dynamo tak naprawdę. Chłe, chłe, chłe. E, dwa Compression Dynamo i tak produkują tylko sto osiemdziesiąt R F-ów na tick, więc no dobra, więc te, w tym momencie na tej, w ten sposób je zostawimy. No i co? I tak jak mówię, no, ładować to się będzie jeszcze przez chwilę. Nie ma sensu czekać tutaj i to kręcić, a tym bardziej nie ma sensu przestać to kręcić i wznowić kręcenie w momencie, kiedy, kiedy już będzie naładowane. Ja to zaniosę i użyję, więc myślę, że tak jak powiedziałem, to wszystko w dzisiejszym odcinku Sześciennej Technomaterii i do zobaczenia następnym razem. Cześć!